Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Delfin i witam was w kolejnym odcinku z Roblox Shootout. Słuchajcie, ogólnie ciekawa sprawa, mamy cheatera, słuchajcie, w grze. Tak, to jest już druga runda, jaką dzisiaj gram. O, właśnie ten. O, widzicie, co on robi? No, to jest ogólnie cheater. <laughs> Już drugą rundę z nim mamy. Ja już go zgłosiłem, w sensie on jest zgłoszony. <laughs> Co do tego nie ma wątpliwości. Jakby, ja zawsze się zastanawiam, jaka jest moralność takich ludzi, naprawdę, no bo co ci to daje? Naprawdę, no, gościu. To jakby sens to traci według mnie przynajmniej. Co innego, dobra, na singlu na przykład jak było ten GTA San Andreas. Kiedyś taka stara gierka, niektórzy może już nie kojarzą, to tam były kody, których się używało, ale to było jakby spoko, bo one po prostu ci uprzyjemniały rozgrywkę, jak grałeś solo sobie. Ale teraz jak jest multi i ty masz na przykład, no nie wiem, no nieskończone życie, no to jakby nikomu się nie podoba taka gra z tobą i ty psujesz innym, jakby frajdę z tego. Wiecie, i co by było, gdyby wszyscy tak cheatowali, co nagle by mecze były po nieskończone, bo były armie nieśmiertelnych kowbojów z spadającymi czołgami, no wiecie. Takie trochę bez sensu, no. Dlatego mnie zastanawia sobie moralność takiego człowieka. Oczywiście wy nie cheatujcie, to się nigdy nie popłaca i takich ludzi najczęściej spotyka konsekwencja za to, co robią. No zobaczcie, co on robi, no. To naprawdę, no mija się z celem czasami po prostu, no. Sorry, ale wiecie, będę teraz próbował screena mu zrobić do miniatury, ale <laughs> naprawdę, nie rozumiem moralności takich ludzi po prostu, no. Bez sensu to jest jak na moje. Mam daleko guzik print screen, za daleko. No widzicie, no i nie będzie mi dane. No i już. A i on zaraz wygra, no 24. Ale on wygrać nie może przez to, no ale nadal, no. Ale. To ciekawe, jak teraz zabije. No teraz już mu screena nie zrobię, no bo wylądował. No ta, no i A jeszcze raz go zgłoszę. Report. Person, choose one. Cheater. About. Cheating. Okej. No i mi jeszcze staty niszczy, no co za gościu. No dawaj. O. 5, 4, 3, 2, 1. Ta, powychodzili, zostaliśmy. A, we trzech na niego jednego, super. Nie dziwię się, że ludzie powychodzili, no ja też bym nie chciał. Dobra, teraz nie będę do niego strzelał. Nie wyłapało mi chyba. Ech. Teczka? No, ze zwykłymi jakoś mi idzie, bo ja w to ogólnie dobry jestem, ale na cheatera to nie ma mocnych, no. Niestety. On jest ze mną w A. Czekaj. O, noż nie taki kąt. Weź, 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 no. Gościu! Nie ruszę się przez chwilę, ja chcę ci screena zrobić. O! O! Czekajcie, wiem, że teraz macie przez chwilę ekran taki trochę słaby. Spokojnie. Dobra, już, przepraszam was. No materiał dowodowy musi być. Dobra, już wracamy do normalnej gry. Prawie normalnej, no bo z tym czymś tam w górze, ale no. Na to już nie poradzę nic. Ja zgłosiłem, zrobiłem screeny. Tyle, ile mogłem, tyle zrobiłem. No, dawać. Powychodzili dalej, czy nie? Tam są. O, ale fajne! Ej, to jest fajne akurat ten killcam. Naprawdę ładny. Się nieładny, ale fajny. O, okej. Nie dostali? Dziwne. Dobra, no nie lubię też rakiet. Czy mi znowu team zmieniło, czy jemu tym razem? Znowu zmieniło team, no. Kolejny?
Spoko, ten mnie może ubijać, to mi nie przeszkadza. Byle ten cheater tylko nie dostał. Chociaż wolałbym nie mieć zwalonej statystyki z drugiej strony. W sumie zastanawia, czy taki może umrzeć. Oho. To jest akurat wyjadacz jakiś. Dobra, no. Slayer Hand. Brrr. A to jest to. Próbowałem sobie przypomnieć, co to jest za broń, dobra. Dawaj. Noż! Long Iron. No, snajperka już taka trochę bardziej w sumie jest. Noż! Dobra, chyba dzisiaj, słuchajcie, szybciej skończymy niż zawsze. Jak to jest gierka, którą ja ogólnie bardzo lubię i zawsze przyjemnie się w nią grało, no to chyba dzisiaj szybciej się skończy. Ta, on zaraz jeszcze... O, da się go zabić! Ten to też, no. Dzisiaj jakiś naprawdę niefartowny dzień. <sighs> Dobra. No słuchajcie, no. Smutne trochę. Co tam piszą? Like... Nie, nie warto, naprawdę. No, ale szkoda mi aż nawet napisać coś, to jest bez sensu. Szkoda czasu człowieka. Ja sobie tylko to zgarnę. Jakieś ładne nie. Dobra, słuchajcie, no tym smutnym trochę akcentem, no ale niestety to będzie na tyle, więc subskrybujcie, łapkujcie, ja się z wami żegnam, no i cześć!